Muszę skończyć. No to gdzie indziej, bo ja teraz kręcę film. Cześć, witajcie w odcinku um, Minecraft. Zapom- muszę sobie przypomnieć serię. Właśnie mój tata poprawia ekran. Ta seria się nazywa yy, ten.
Zasłaniasz to.
Ta, ta seria yy, się nazywa Minecraft przetrwanie. Yy, yy, I co dalej? Yy, nakręcałam już odcinki z tej serii bardzo dawno, troszeczkę. Yy, wysył, wysyłałam je, nic z tych rzeczy. Później wysyłałam drugi raz, nie chciało mi się, a teraz będę już chciał. Musiałam po prostu, musiałam mieć jakiś plan do tego, do tych odcinków, więc yy, idziemy do tego świata i teleportujemy się, ha. Minecraft przetrwanie. Wyczytaj, widzicie, mam tylko trzy paczki tekstury w ogóle nie, nie kupowałem ich, nie kupowałem ich. Mam tylko jedną tą z trawą, czyli Minecrafta mam samego, mam teksturę Minecrafta. I co dalej? Zaczynamy, zaczynamy. Dobra. Ym, jak, jak widzicie, tutaj jest mój domek. To jest mój domek. Tutaj mam farmę. Fajną farmę. Bardzo mi się ta farma podoba. Co dalej? Ze względu tej serii jest noc, za, za chwilę zachodzi noc. Ja w tym czasie chcę wam pokazać ogólnie całą farmę. Tutaj mam płotek, żeby nikt nie wpadł do wody. I co dalej? Tutaj mam drzwiczki, znaczy tą furtkę. I tutaj mam moją hodowlę bambusa. Taką malutką hodowlę bambusa i hodowlę pszenicy. Już dawno ją robiłem troszeczkę, nie zapisała mi się wcześniej i musiałem ją robić od nowa. Tak naprawdę ogrodzenie musiałem robić od nowa. Ale teraz już to wszystko jest zapisane i możemy kontynuować. Co dalej? Pokażę wam w ogóle mój domek, mój domek. W środku oczywiście domek. Ja tam mam jeszcze kopalnię. Zobaczę w ogóle, czy mam zbroję. Nie mam. Nie mam. Mam skina kowboja. Możecie sobie zobaczyć. Kowboj. Kowboj.
Co dalej? Jakby w ogóle zrobić te skin? Takiego skinka. Trzeba kliknąć start. To jest też w usługach y, PlayStation cztery. Trzeba nacisnąć na pomoc i yy, pomoc i opcje. Trzeba nacisnąć później zmień skina, ski, s, skórę, skórę, zmień skórę. No tutaj mam kilku, kilków. No, na razie lubię tego. Jeszcze mam tutaj kilków. Tutaj mi się ten podoba troszeczkę, ale bardziej mi się ten podoba. Zobaczymy jeszcze, czy są jakieś odkutkowane jakieś te e, skiny. W ogóle nie mam teraz, nie mam w ogóle fajnych, fajnych skinów odblokowanych, bo mi się najbardziej ten Herobrine podoba. Ale Cowboy też mi się bardzo podoba. Co dalej? Tutaj jest Steve, można sobie wybrać Steve'a. Pielęgniarkę to jest, pielęgniarka. To jest też pielęgniarka, to jest taki fajny, ja go wcześniej miałem, ale mi się teraz nie podoba. W każdym razie mi się podoba, ale tamten jest lepszy, ten cowboy. I dobra, gdzie ten cowboy jest? Do licha. Do licha, gdzie ty? Dobra. Okej. Możemy już wejść do naszego domku, do mojego domku. Za chwilę. Czekajcie, muszę sobie usiąść, bo ciągle stałem. Ym, tutaj mam ten piekarnik, piekarnik, piekarnik. Fajny piekarnik. Tutaj mam łóżeczko, dwa łóżeczka. Co się po multiplayer. Crafting box, skrzynka. Tutaj mam dużo rzeczy. I dzisiaj, dzisiaj co będziemy robić? Wyruszymy do jaskini. Tyle, że mam kopalnię, ale muszę nazbierać sobie żelaza, bo w, w jaskini to będzie szybciej. Zapytać się dlaczego? Dlaczego? Otóż potrzebuję, yy, potrzebuję mieć zbroję. Zdaję dalsze kawałki zbroi, bo na, bo na razie teraz mam tylko hełm i klatkę piersiową.
Co dalej? Muszę, żeby się dostać, pokażę wam w ogóle, jak się dostać do cave'ów. Do cave'ów trzeba się dostać w bardzo łatwy sposób. Ups, zapomniałem o, kamien, o kamiennych kilofach. A poza tym żelazny mi jest niepotrzebny. Ups! Kurde! Muszę coś zjeść za chwilę. Ja pokażę wam, jak się biega. Trzeba kliknąć dwa razy szybko gałkę yy, lewą chyba. No, lewą. Lewą, moją. Bo jestem praworęczny. I okej. Okay. Dobra, jak widzicie, tak się biega. Jest fajne. Ło! Ło, jak fajnie! Jak fajnie! Ło, jak fajnie! O nie! Ja nie mogę już! Muszę zjeść za chwilę. W każdym razie yy, już idę po te kamienne kilofy. Jak widzicie, nie mam w ogóle żadnych drewnianych rzeczy, bo bo zapytać się dlaczego. Spaliłem je sobie w piecu <laughs> na mięso. Dobra. Sobie zjem chlebek. Chlebek. Chlebek sobie zjem, bo mam. Ej, no ja nie mogę, jeszcze zniszczyłem łóżko. Aaa! Okej. W ogóle to nie jest wszystko, y, y, to się nie samo wygenerowało ten, ten dom, tylko ja go stworzyłem. Ja go stworzyłem, y, to był mój pierwszy spawn. Ja tutaj się zespawnowałem. Y, tam na plaży się zespawnowałem. W tym miejscu. I postanowiłem zbudować dom. O dziwo, sprawdziło się. I co dalej? Hmm, możemy już iść na przygodę. Przygodę. Ja na razie nie będę brać tego. Co dalej? Już mam na P, P H, na pełne. Okej. Mogłem tego akurat nie robić. Zapytać się dlaczego. Bo otóż, poza tym w tej wersji się, w te, poza tym ja mam pokojową, jestem na pokojowym i mm, Jak ma się poza tym troszkę mniej, to od razu się regeneruje. Można mieć bez tego. Tylko jak się ma zero tych, to głód bije. A przecież nie chcemy, żeby głód nas bił, tylko jak mamy zero tych mięsek, to dopiero musimy wtedy działać. Hmm, dobra. W ogóle tutaj sobie zacznę kopać. Okej. Okay. Bo zapomniałem o pochodniach. Mam nadzieję, że coś widzicie, bo ja w ogóle nic nie widzę. Mogłem sobie zabrać pochodnie. No dobra, będę kopać w mojej kopalni, bo tam jest chociaż oświetlenie. Będę kopać lepiej w kopalni. To nie jest coś fajnego. Nie, nie. To nie jest nic fajnego. Okej. Już jesteśmy w moim domku. Znaczy, jesteśmy już na górze i bierzemy się do kopania. Poczekajcie, muszę sobie przygotować cały ekwipunek. Poczekajcie. Poczekajcie, za chwilę, za chwilę do Was wrócę. Okej, już jestem przygotowany do wyprawy. Jeszcze tylko się ubiorę. Mój, moją zbrojkę. Jak widzicie, na, na ubieranie tego to się nie akurat nie działa. To, co wam, to jest, to jest w, w wersji na P C ta i na, nie wiem jak to nazwać, na Xboxa chyba nie, nie, nie. W ogóle w każdym razie tutaj to nie działa. Zobaczcie. Klikam, klikam y, y, ten L dwa, nic się nie dzieje. Więc to nie działa niestety w tej wersji. Jak widzicie, już jestem przygotowany i możemy ruszać w drogę. To jest moja kopalnia. Jest coś bardzo fajna. I co dalej? Można o tej kopalni powiedzieć. Jest dość głęboka. Naprawdę jest dość głęboka. Można sobie spędzić dużo czasu, jak się nudzi. Ale naprawdę jest świetna, jak się komuś nudzi w Minecrafcie. Kopanie tunelów to jest coś fajnego.
Jeśli bardzo lubicie y, kopać tunele, do tego po, e, po, pro, e, polecam wam taką piosenkę do kopania tuneli. Ona się, ona się nazywa Kopać Tunel. E, kopać tunel. Jak wpiszecie w YouTubie kopać tunel, od razu się wam wyświetli kilka, dużo kopać tunel. To pierwszy to jest naj, to pierwsze to jest yy, popularne, które zostaną stworzone i jest dość fajne. Bardzo, bardzo lubię tą melodię. Jeśli chodzi o melodię z Minecrafta. Trochę też lubię yy, ten Opa Minecraft Style, Joćka Young Jest. Dużo, dużo lubię Minecraftowych dużo lubię Minecraftowych piosenek, piosenek, jeśli chodzi o Minecraftowe piosenki. Ale co dalej? Jeśli chodzi o YouTube, o kanał mój. Niestety, przepraszam Was, że dawno nie było filmików, po prostu, po prostu jestem wariatem. Zapominam o tym, o moim kanale. Zawsze o tym zapominam. Jestem wariatem, naprawdę wariatem. Jeśli chodzi o YouTube'a, że o niego zapominam, po prostu taki jestem, taki jestem. Taki jestem. Ale widzicie, trochę już, trochę już wykopałem tego. Bo można sobie wykopać. Jeśli chodzi o w ogóle kopanie tego, to niestety chyba dzisiaj nie znajdziemy tych, tego, tego żelaza, tak naprawdę tego, tego żelaza na zbroję. Myślę, że powoli będziemy kończyć, bo za chwilę może jeszcze się okazać, że ten odcinek jest za długi. Więc yy, żegnam się z wami Franek Zak i do zobaczenia do następnego odcinka. Pa! Czekajcie.